Try twisting to the right. Usually works for me. You used to date Shiv.
Is that what they call it?
And you even got the scars to prove it. I'd like to make him pay for those.
Not interested. I like living.
Don't you want to stop running? And keep the same address for more than 2 weeks? Go to the deli without making sure you're armed? Help me, and I'll make sure you get your life back.
Who says I want my life back?
So what do you want?
I want him dead.
Only one way to make that happen. Right. Okay, HQ time.
What?
I got a place set up. You'll love it.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z The Crew. No i tak jak się spodziewałem, Alita zaoferowała nam cutscenkę, w której to będziemy się zmierzyć z Shivem. Znaczy, nie tyle zmierzyć, ona chodziła z Shivem, o ile dobrze zrozumiałem, tak.
Okay, where the hell are you taking me?
Zoe calls it HQ. It's a base of operations. A garage.
Who the hell is Zoe? Man, you're making me nervous.
Oh, calm down. Zoe's FBI, okay? Deal is we take down some dirty special agent called Coburn and we get Shiv.
And you trust this girl?
Yeah, I guess I do.
This goes south and I'll burn you so good.
That's the deal.
Kolejny układ. Jeżeli Zoe coś schrzani, to będziemy mieli przegwizdani obydwoje. I chyba raczej tak będzie. Mam nadzieję, że Zoe nie okaże się nagle jakąś złą agentką, tak jak było to w
Shiv, huh?
You got something to ask me?
I don't know, maybe start with why?
Undercoverze.
You ever drifted around a blind corner, flat out, foot to the floor?
Yeah.
Do you think that improved your life expectancy?
No.
No, but it was exhilarating and dangerous, and you didn't know how it would turn out. So you just clung on, held your line, you made it by the skin of your teeth. And then you did it again, right?
Yeah.
That was life with Shiv.
Okej. Znowu moim zdaniem trochę nieodpowiednia pora na to, co tutaj, na takie pogawędki, ale no już wolę pogawędki niż taką cichą, cichą tą jazdę. Chociaż zawsze może być inaczej, że się zaraz gdzieś rozbije. Mam jeszcze kilometr, mam jeszcze minutę. No chyba raczej się wyrobię. Chyba tak. To nie była jakaś ciężka... Nie była, nie będzie. Jakaś chyba ciężka misja. Chociaż zobaczymy. O, już tutaj zaraz jest meta. Więc nie powinno być problemu. I jesteśmy na mecie z 50-sekundowym zapasem.
Well, welcome to the office. So what do you think?
It's a greasy, noisy car pit. I love it. Let me tell you how things work around here. The South is no man's land. 510s have been trying to take over for years. A lot of guys have tried, and it didn't end well for them. That's all down to this guy, Cameron Rockport. He doesn't run with any gang, but make no mistake, he rules here, and he's got a lot of muscle trying to stay on his good side. Everyone who knows Cam is afraid of him. You'll have to break that fear. If you can recruit members, take over territory, then maybe, just maybe, you can figure out a way to bring Cam down. Then you'll own the South.
Trochę ta wstawka była taka bardzo neonowa. No ale Miami w końcu. Więc chyba innych klimatów nie mogłem się nawet spodziewać. A nawet gdybym chciał, to chyba nie za bardzo mógłbym. Ale przesiądźmy się może do samochodu, który właśnie kupiliśmy. Bo jednak nie po to kupowałem w poprzednim odcinku, żeby teraz nim nie jeździć. I zobaczmy, jakie mamy misje. Czy jednak będę musiał się przesiadać, czy nie?
I'm gonna arrange a boot camp, get you up to speed with how it rolls down here. I'll be in touch.
Hey, Alex. Alita wants you for something.
Should I head back?
No. She needs you on the streets and in your ride. Location's on your map.
Widzę na mapie dwa zadania. Jedno jest tutaj. O rany, serio. 330 wymagania samochodów, mam 317. Może być trudno, ale nie musi być tak wcale. A drugi? Prawdopodobnie gdzieś tam na górze, tak, którego jeszcze nie zrobiłem. Czyż mam rację? Mam rację. Ten jeden wyścig cały czas mnie doprowadza do małego szału. Ale przynajmniej jesteśmy tutaj, więc nie wiem, czy od razu mam się tam wybierać, bo tak trochę... Zanim ja uzbieram na to części, to trochę minie. A tutaj widzę, że nie ma dosyć dobrych części, więc będziemy musieli sobie tak poradzić. Niby mogę tam ustawić znacznik, ale mogę też zrobić na przykład sobie, że przeteleportuję się tutaj. Szybka... Nie, usuń znacznik! Szybka podróż. Ja się tutaj pojawię.
Alex,
Alita, what's up?
we need to meet. Bring your new ride.
W końcu zrobili animowaną cutscenkę? Taką no, po prawej stronie? Dobrze by było. No i zobaczymy, czy uda się to wygrać. To będzie chyba naprawdę trudne zadanie z tego, co mogę sobie wyobrazić. No ale spróbujmy. Nic nie tracimy w końcu.
I've been thinking. Shiv sent a lot of guys after Cam that last for years. They all disappeared. Do you understand?
He's dangerous, I get it.
He's a killer! I want what you want, but I don't need your blood on my hands. Show me you're good enough to take down Cam, beat me and my boys, or I'm out of here. Show me what you got, Alex!
Dobra, to czyli bawimy się tak, że musimy pokazać naprawdę, co potrafimy. I dobrze, lubię takie wyzwania. A że jest to trudny wyścig, to prawdopodobnie nie będzie łatwiej. A zobaczcie dlaczego, ponieważ pierwszy kierowca ma samochód właśnie z tej klasy 330. What the hell? Ale tutaj fajna szykana.
Bad, Alex, not bad.
Not bad, tylko że ja to muszę wygrać.
Hurry it up, Alex.
A wy mi w tym nie pomagacie. To będzie naprawdę ciężkie zadanie.
Samolot! To lubię. To nie będzie łatwe zadanie z tego powodu, że szybsze samochody mają lepiej, ale się rozbił, haha. Dobrze mu tak.
Haven't won yet, Alex.
Wiem, że jeszcze nie wygrałem. Dlatego muszę się skupić, żeby nigdzie się nie rozwalić. Wow! Ale jeździ się tym samochodem naprawdę fajnie, pomimo że to tylnia napędówka, pomimo że wyczynówek jakoś nie za bardzo mi się jazda tym Bentleyem podobała, to tym autem mogę to przeżyć i nie jest aż tak źle. Naprawdę. Dawaj, blokuj się. Ale co to za samochód? A to ten! Alfa. A, Alita!
Need to be better than this.
Aha. No tak, Alita chce pokazać. What the hell? Wow. Tutaj naprawdę się dużo dzieje.
Okay, you've got some skills.
Super, cieszę się, ale nie musisz mnie spychać.
Home stretch, Alex.
Ostatnia prosta, to niedobrze mi wróży. Dawaj! Chyba wygraliśmy. Jest! Wow, to było naprawdę trudny wyścig. Naprawdę trudne wyzwanie. Tutaj już musiałem się postarać. Brąz! Nowy poziom. Interesujące. Pewnie srebro. Aha, brąz. No jednak brąz, no czasami tak bywa, ale na takie trudne wyzwanie to i brąz też jest dobry, co nie? No prawda, prawda. A przynajmniej mi się tak wydaje. I cóż, kontynuujmy, zobaczmy, co Alita nam powie.
Good enough?
Behind the wheel, maybe. I'll help you, but I'm serious, Alex. Cam will kill you if he has to. Are you prepared to do the same to him?
I don't know.
You better think on that.
You've one Alita around, I see. We'll need her if you're going to establish a 510 chapter here.
Yeah, about that. How do we do that exactly?
Win some races, take down some jerks, break some windows. You've got a lot of options. Do what comes naturally, and drivers around here will notice.
Then what?
Then be the kind of man you'd want to follow. And people will follow.
Wiecie co, to przesłanie nawet by się odnosiło trochę do życia. Ale odwiedźmy sobie Tower Theater i później to drugie miejsce. Okej, mamy tutaj już to zaliczone. Natomiast tam widzę gdzieś w oddali drugie miejsce. A i oczywiście druga moja ulubiona piosenka. Znaczy nie, to nadal chyba Glitchmob gra. Tak, raczej tak. Tak przynajmniej mi się wydaje. Nie zahamowałeś, no.
A ja potrzebuję, żebyś się zaliczył. Little Havana. Welcome to Little Havana. A ja potrzebuję wyzwań, których jest ich dużo z tego co widzę. Tak, tutaj spoglądając szybko na mapę. Jedno mamy tutaj. Gadanina. Poziom samochodu 284 off-road. Więc tam możemy się wybrać. Od razu weźmiemy sobie graj. A wracając do tej krótkiej cutscenki. To też ma fajne przełożenie na życie, ponieważ jest w tym jakiś sens, że jeżeli będziemy dobrzy, to znajdą się ludzie, którzy będą chcieli nas jakoś, no tutaj naśladować i wtedy będzie nam lepiej. I chyba właśnie dlatego też po części robię te filmiki. Więc The Crew w części ma rację i nie jest takie puste, nie skupia się tylko na samochodach, ale skupia się też i na życiu, więc tak. Takie jest moje zdanie na dziś. Zacznijmy kolejną misję, bo mam dosyć tej gadaniny. Jeżeli wiecie, o co chodzi.
Alex, I've got a lead. Cam's number 2 guy runs contraband around the Glades. You want to introduce yourself? Kinda hard, maybe?
I can do that.
Do you see him yet?
Yep, and he's seen me. Time to introduce myself.
Take him down hard, Alex.
Dobra. To przedstawimy się w miarę życzliwy sposób.
Stay with him, Alex.
Najbardziej życzliwy jak tylko będzie można. Flemingi!
Now take him out. Careful, Alex.
Najbardziej życzliwy sposób?
You've got law enforcement incoming.
Serio? Policja. Dobra, niech będzie i policja.
Like that.
Like that, ale trochę mocniej by się przydało, przynajmniej ja tak uważam. Nie mam nitra, on mi ucieka. Jeszcze goni mnie policja. O, wow, czy to nie jest przylądek Canaveral? Tak to wygląda. A ja nie tutaj skręciłem. Shit. Dlaczego jego nie gonicie, tylko mnie? No naprawdę. On przejechał przez samochód. Znaczy tak wyglądało, był w miarę blisko. A, nie trafię go. No serio, jeszcze go nie trafiłem.
No nie. To nie będzie dobre, no serio? Jeszcze robisz mi takie zajazdy tutaj? Jeszcze mnie spychasz? Come on. A miałem taką okazję go wyeliminować, był już bardzo blisko. A jednak się nie udało. Powiem wam, że ta misja też jest ciekawa. Dawaj, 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 dawaj. No nie używaj tego nitra, no już ciebie tutaj mijałem prawie, że. Come on. Tutaj znowu cię nie trafię, oczywiście. Jeszcze tutaj wylecę, pewnie się rozbiję, oczywiście. A powtórz. Jest to naprawdę ciężka misja. Chyba jedynie tylko brąz uda mi się tutaj zdobyć, bo innej możliwości nie widzę.
Take him down hard, Alex.
Jak na razie. Pozostawię, żeby to nitro mi się trochę załadowało, bo to mi się wydaje dosyć dobrym rozwiązaniem.
You're losing him.
Także niech ono mi się załaduje, on tutaj sobie skręci, a ja zaraz będę mógł z tego skorzystać, z tego nitra, które przyda mi się właśnie zaraz w tym momencie.
Careful, Alex. You've got law enforcement incoming.
Dawaj, jedziesz i oganiasz go.
Ooh, that's gotta hurt.
Dobra, trochę tego zabolało i dobrze. Już ma 33 punkty życia, czyli troszeczkę ponad połowę. Dobrze, że mu chociaż tyle zabraliśmy. Dobre i to.
He's struggling, Alex.
Walczy, no coś ty. Coś ty, Zoe. Jeju, tylko 3 punkty mu zostały. To może się skończyć naprawdę dobrze. O ile tylko udałoby się go gdzieś tutaj złapać w miarę szybko. Naprawdę by się dobrze zakończyło. Świetnie, o to mi właśnie chodziło. Tak miało być za pierwszym razem. Czy będzie złoto? Błagam o złoto. Ale to był naprawdę fajny pościg. Misja ukończona na złoto, tak. Opłacało się to powtórzyć, ponieważ poznałem mniej więcej jego trasę. No i no zobaczcie, znowu filtr powietrza, premia do przyczepności. Jaki to ma wpływ na przyczepność filtr powietrza? Jaki? Jaki? Dobra, hamulce na prędkość jeszcze jestem w stanie zrozumieć. Ale filtr powietrza na przyczepność. Nie, część obiegu. No to filtr powietrza. Niech już tak będzie. Wyposaż. I lecimy dalej.
Do you know who I am? Cam's gonna kill you.
You don't work for Cam anymore. You run with the 510s, understand?
You serious?
Cross me and find out.
No, już pracujesz dla 510, nie ma tak łatwo, kolego. Natomiast my też nie mamy łatwo, ponieważ musimy się wybrać w dwa różne miejsca, ale widzę, że mamy jeszcze tutaj techniczny knockout. Znowu! Oh my god, ja w ogóle nie mam tego dobrego samochodu, ale będziemy próbować. Jeszcze w tym odcinku, bo jakoś nie chce mi się wybierać tam, gdzie jest ten wyścig, jeszcze jechać, żeby was zanudzać. Więc wybierzemy się tutaj.
Alex, if you want to earn a rep with the serious drivers around here, I know just how you can do it.
I'm all ears, Alita.
Head to the location on your GPS. Bring your A-game. Cam's feared and respected. Feared because he makes men disappear, respected because of what he can do behind the wheel. This is Cam's run. The time he set on this route is insane. Think you can beat it?
We're gonna find out.
Don't just beat the record, smash it!
Chyba nie chcę tego mówić. To będzie trudne. Czasówka i to jeszcze słabszym samochodem. Muszę jechać idealnie. Bo jeżeli nie pojadę tego idealnie, to będzie kiepsko i to bardzo kiepsko. Zobaczcie, czasu z... Cały czas mi trochę ubywa. Tutaj mamy trochę prostej nitro, na pewno się przyda. Tutaj trzeba jechać ostrożnie. Te samochody wyczynowe, pomimo że są szybkie skrętu, nie mają jakiegoś super najlepszego. Ale można jakoś to zrobić, żeby było jak najlepiej, prawda? Obrać dobry tor, przejeżdżać dobrze zakręty i się nie bać, nie zaryzykować i nie być jakąś kiepskim kierowcą. A że to jest wyścig Kema, no to naprawdę, żeby tylko mu się dobrze później nie pobijało, bo zamierzam ustanowić tutaj ten rekord. Hamulce, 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 dobra, jest dobrze. To kurde, to będzie naprawdę fajny przejazd. Przynajmniej mi się tak wydaje. Gra pewnie tego nie potwierdzi, dając mi brąz.
Bo jeżdżę trochę po poboczach. Nawet jeżeli to jest nadal część drogi, gra uważa, że to już jest dosyć duże pobocze. Wow, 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 wow. Właśnie tak jak tutaj. No trochę wyjechałem na to pobocze, ale no. Muszę ścinać zakręty, żeby mieć bardziej optymalny tor jazdy, tak jak tutaj. I żeby lepiej jakoś wjechać. Jeju, jakie te drogi są kręte. Ten nitro, żeby się lepiej spisywało. Tutaj też. Będę chyba musiał sobie tak dawkować trochę to nitro. Z tego powodu, że ono mi się napełnia, a nie skorzystanie z niego to jest żal. Żal z niego nie skorzystać. Czemu jest? Jeżeli jest. Właśnie tak jak tutaj. Tylko szkoda, że przed zakrętem, bo tutaj jest dłuższa prosta. Dawaj. Nie jest źle. Nie jest źle. Moim zdaniem nie jest źle. Naprawdę. Zdobywamy powoli ten czas. O, trochę mnie wynosi z tego zakrętu, ale jest dobrze. Jest dobrze. Ale bym powiedział, że jest w miarę dobrze, ale jeszcze 3 km, więc nie zapeszajmy, tylko jedźmy tam. Bo to jest w tym momencie najważniejsze. A co z tego, że tutaj może być dobrze, że spowoduje jeden błąd i tak naprawdę już po mojej zabawie tutaj. Więc... Chyba za często mówię więc. Muszę się skupić. A jak się skupiam, mało mówię. Jeszcze chyba sobie czegoś takiego nie wypracowałem, żeby się skupić na jeździe i mówić jakieś mądre i bardzo stosowne rzeczy. Tylko jeżeli mój mózg pracuje, skup się i kieruj, to mów głupoty. Ważne, żebyś gadał. Czuję się w tym momencie jak blondynka, ponieważ pieprzę głupoty, nie mówiąc nic sensownego, a muszę mówić, żebyście się nie zanudzili na śmierć. No. Ło, samochód.
Last stretch.
Ostatnia prosta, fajnie, tylko że wyhamowałem prawie do zera przez ten samochód, który tam gdzieś był. Gaz do dechy, meta będzie około 20 sekund, trochę mniej, 18. Ale to i tak moim zdaniem, jak na ten trudny poziom, to jest i tak bardzo dobry wynik. Czy gra to potwierdzi? Zaraz się przekonamy. Potwierdziła to nowym poziomem. I srebro. To naprawdę na trudny poziom srebro to jest dobry wynik i tego się trzymajmy. Więc pamiętajcie o tym, że srebro na trudnym poziomie trudności to dobry wynik. A ja nadal nie będę miał dobrego samochodu przystosowanego do tych wyścigów. Ale cóż, tak bywa i tyle.
I can't believe you did it.
Piece of cake.
<laughs> Liar. Man, once this gets out, every driver in the state's gonna be looking out for you.
No i tak, jeżeli ta wieść się rozniesie, to będzie o nas głośno. Mam taką nadzieję, a natomiast na ten moment chyba wiecie, co się dzieje, ponieważ do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z chyba nie naszym Mustangiem, a szkoda, bo ten samochód się naprawdę fajnie prowadzi i jest naprawdę fajny. Szkoda tylko, że jak na razie widzę go tak rzadko. No ale, tak jak mówiłem, na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i w kolejnym wyścigu chyba też pokażemy klasę. Do usłyszenia, cześć!